Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Według statystyk lwia część samochodów wystawionych na sprzedaż przynajmniej raz uległa wypadkowi o różnym nasileniu. Dziś porozmawiamy być może o najsmutniejszym rodzaju zepsutych samochodów. Car shifter, co to jest i jak zidentyfikować samochód po salto? Dlaczego należy unikać zmiany biegów? Wszystkie rodzaje wypadków, w których ucierpiała struktura napędowa samochodu, są niebezpieczne dla dalszej eksploatacji. Można to uzasadnić następującymi argumentami: obniżenie poziomu bezpieczeństwa biernego, spowodowane naruszeniem parametrów geometrycznych elementów układu napędowego. W wypadkach drogowych, w których wiele elementów nadwozia ulega znacznym odkształceniom, praktycznie niemożliwe jest przywrócenie samochodu do parametrów geometrycznych obliczonych przez producenta. W konsekwencji kolejne obciążenia elementów układu napędowego prowadzą do nieprzewidywalnych odkształceń. Przyspieszone starzenie się metalu. Po jednokrotnym zgięciu i wyprostowaniu do pierwotnej pozycji, metal nie ma już pierwotnego marginesu bezpieczeństwa. Każde kolejne gięcie będzie wymagało coraz mniej wysiłku. Jakość prac naprawczych. Jako nabywca używanego samochodu nie wiesz, jak jakościowo wykonano naprawę, czy poduszki powietrzne zostały zainstalowane z powrotem, lub czy są duplikaty komputera pokładowego, i wiele innych niuansów. Stopień uszkodzenia. Jak w przypadku każdego wypadku, przewrócony samochód może mieć różny stopień uszkodzenia. Samochód może być zgrabnie postawiony na dachu, wylatując do wypełnionego śniegiem rowu lub roztrzaskany na kawałki, wykonując salta z dużą prędkością. W pierwszym przypadku konieczna będzie odbudowa, rychtowka filetowania części dachu, filetowanie, cienka warstwa metalu, która w większym stopniu pełni rolę zewnętrznego elementu nadwozia, drobne prostowanie usztywnień i rozpórek. W tym przypadku nie obejdzie się bez dużej ilości szpachli. W prawie sto procent dotyczy to kilku okien. Negatywną stroną takich napraw jest to, że kit może z czasem pękać, co doprowadzi do rozwarstwienia lakieru w zależności od szybkości i liczby wykonanych obrotów. W drugim przypadku można wykonać następujące prace. Pękanie szpachli jest wyraźną oznaką prac naprawczych w obszarze rozpórki, wymiana usztywnień i poszycia dachu. Mogą wystąpić przypadki, w których rozpórki i usztywnienia są prostowane, ale wymieniane jest tylko poszycie dachu. W takim przypadku lokalizacja szwu spawalniczego rodzimego nadwozia i nowych części zależy od stopnia uszkodzenia. Cięcie może znajdować się w pobliżu poziomu maski, pośrodku lub u podstawy słupka od góry. W przypadku poważnego wypadku drogowego nieuchronnie ucierpią inne części nadwozia, maska, błotniki, drzwi, bagażnik. Może być konieczna wymiana błotników lub całej ćwiartki. Szczególnie twardy złom jest następnie składany z kilku części. Ogólna geometria nadwozia zostaje naruszona, co może prowadzić do tego, że samochód będzie ściągał na bok podczas jazdy. Szyby są rozbijane, więc tylko w szczególnie szczęśliwych przypadkach część szkła może pozostać oryginalna nawet po silnym uderzeniu. Teraz wiesz, gdzie szukać. Zrozumienie pracy, jaką wykonuje przewrócony samochód, stanowi klucz do wykrywania wypadków. Następujące wektory kierunkowe dla bliższego spojrzenia pomogą zidentyfikować przewrócony samochód, zaokrąglenie dachu, rozpórki, karoserii pojazdu jako całości. Należy nie tylko szukać śladów przymalowania, ale także przyjrzeć się położeniu elementów względem siebie. Wszystkie szczeliny powinny być równe. Weź pod uwagę, że jeśli badasz dziedzictwo radzieckiego przemysłu samochodowego, na przykład W A Z dwa tysiące sto dziewięć, dwa tysiące sto siedem, Z A Z Slawuta, Tawria, takie wady są normalne: okna, otwory drzwiowe, śruby mocujące drzwi, maskę, bagażnik, plastikowe i materiałowe elementy wnętrza, gumy uszczelniające. Jak zidentyfikować przewrócony samochód? Aby zidentyfikować odwrócony samochód, należy zwrócić uwagę na następujące fakty dotyczące nadwozia: oznaki niefabrycznego zabarwienia dachu, obecność szpachli na poszyciu dachu i rozpórkach, brak punktów spawania stykowego w otworach drzwiowych. Większość producentów karoserii używa do spawania półautomatów. Należy jednak zachować czujność, ponieważ można zasymulować punkty fabryczne za pomocą podkładki dystansowej z końcówką o odpowiedniej średnicy i młotka. Ślady poluzowania śrub na większości elementów nadwozia wskazują na prawdopodobieństwo poważnych napraw nadwozia. Rozproszenie oznaczeń na szybach jest jednym z najpewniejszych znaków, że samochód był naprawiany. Ale nie daj się zwieść, ponieważ przednia szyba mogła zostać wymieniona z powodu odprysków, zadrapań, boczna szyba mogła zostać wybita przez złodziei. Wszystkie te niuanse powinny być brane pod uwagę. W razie poważnego wypadku odłamki szkła mogą pozostawić wiele drobnych uszkodzeń na plastikowych elementach. Szczególnie uważnie sprawdź punkty odpalenia poduszek powietrznych, jeśli takie są zainstalowane w Twoim samochodzie. Niestety, Nowoczesna technologia umożliwia ukrycie śladów po wystrzelonych poduszkach powietrznych. W bloku pamięci zapis wyzwolenia systemu jest usuwany, a jednostka sterująca jest zastępowana oszustwem. W takim przypadku nawet odpowiedni przycisk sygnału na desce rozdzielczej nie pokaże faktu braku tak ważnego systemu bezpieczeństwa. Jeśli kompetentny elektryk nie ingerował w mózgi samochodu, wyzwalanie poduszek można sprawdzić za pomocą specjalnego skanera. Przywrócenie tego systemu kosztuje bajeczną sumę. Ponowne kolorowanie poobijanych samochodów. Bardziej szczegółowo zajmiemy się oznakami ponownego malowania, ponieważ żadna naprawa nie może obejść się bez malowania. Pod wieloma względami będziesz musiał zaufać wrażeniom wizualnym i dotykowym. Na fabrycznym lakierze nie ma kurzu, a szagren jest wszędzie taki sam. Obecność szpachli w przypadku nieprofesjonalizmu lakierników można stwierdzić nawet dotykiem, wszelkiego rodzaju wybrzuszenia, wżery, uwypuklenia, ślady papieru ściernego. Oczywiście lepiej jest użyć specjalnego urządzenia do pomiaru grubości lakieru. Konieczne jest zmierzenie słupków. Niemożliwe jest ukrycie spawanego szwu bez szpachli. Możesz kupić taką opcję budżetową jak M dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt jeden. Urządzenie z łatwością określi obecność szpachli. Jednak osobie nieprzeszkolonej trudno będzie wykryć przemalowanie bez kitu. Dużą warstwę szpachli można wykryć nawet za pomocą magnesu, który powinien być przyciągany z taką samą siłą na całej płaszczyźnie elementu nadwozia. Dokładnie sprawdź samochód. Aby określić odwrócony samochód, należy podsumować wiele czynników. Żaden z powyższych znaków sam w sobie nie gwarantuje, że samochód został przewrócony, ale po zsumowaniu czynniki te pozwolą wyciągnąć dokładne wnioski na temat historii samochodu. Jeśli na podstawie poszlak podejrzewasz, że masz do czynienia z przewróconym samochodem, usuń gumy uszczelniające w otworach drzwi. Wewnątrz można łatwo znaleźć spawy. Dokładnie sprawdź uszczelniacz karoserii. Powinien on mieć taką samą twardość w całym pojeździe. Świeżo nałożony uszczelniacz wgniecie się nawet pod palcami. Nawet pęknięcie na przedniej szybie powinno zaalarmować, jeśli nie ma odprysków na obwodzie, które mogłyby być przyczyną jego pojawienia się. Rzecz w tym, że bardzo trudno jest przywrócić przewrócony samochód do prawidłowego kształtu geometrycznego. Dlatego też karoseria tak poobijanych samochodów zaczyna grać na wybojach i zakrętach. W konsekwencji na szybę wywierany jest nacisk, który prowadzi do pęknięć. Odkręć gumę uszczelniającą przednią szybę.
jeśli jest to obecna. Jeśli zmiana z wymienioną okładziną dachu była malowana po wklejeniu szyby, w dziewięćdziesiąt pięć procent przypadków pod uszczelką będzie inny kolor dachu. Profesjonaliści w swoim fachu. Jeśli nie masz pewności, czy jesteś w stanie zidentyfikować przerzutkę samochodową, możesz skontaktować się z wyspecjalizowanymi agencjami zatrudniającymi pracowników znających się na samochodach. Są to prywatne organizacje, które świadczą usługi dopasowywania samochodów. Możesz zdecydować, które z biur będzie bardziej renomowane na podstawie recenzji w internecie. Postaraj się zebrać jak najwięcej argumentów przemawiających za tym, że samochód zostanie odebrany przez prawdziwych profesjonalistów. A WordPress Komentar Hello World.